Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki!
Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek Justyny Bednarek to zbiór opowiadań, które przybliżają losy skarpetek. Pojedyncze skarpety znikają bowiem z domu Basi, zwanej Małą B, i jej mamy. Coraz częściej zdarzało się, że z kompletu skarpetek po praniu zostawała tylko jedna. Mama Małej B chciała się dowiedzieć, co się dzieje. Zaangażowała zatem hydraulika, który nie odkrył żadnej awarii w pralce, ale za to znalazł dziurę pod nią, przez którą uciekały skarpetki. Losy kolejnych z nich prezentowane są w pojedynczych opowiadaniach. Pierwsza skarpetka po ucieczce zgłosiła się na casting do serialu i stała się gwiazdą. Okazuje się, że teraz rozdaje autografy i pozuje do zdjęć na okładkach czasopism. Wydała nawet swoją autobiografię, która wywołała wielki skandal. Druga skarpetka zaangażowała się w pomoc mysiej rodzinie, którą zaatakował jastrząb. W końcu została matką zastępczą pięciu polnych myszek. Trzecia skarpetka zrobiła karierę polityczną, choć nie była to łatwa droga. Musiała mierzyć się z politycznymi i moralnymi i społecznymi dylematami. W swoich wyborach kierowała się jednak własnym doświadczeniem, a jej hasłem było: każde prawo ma swoje lewo. Czwarta włoska skarpetka trafiła na stopę bezdomnego, który wcześniej był królem, tylko w innej bajce. Król i skarpetka zbliżają się do siebie, jednak pewnego dnia po króla zjawiła się królowa, która zdecydowała także o zabraniu skarpetki. Za swoje zasługi zostaje ona wyprana i awansowana na głównego królewskiego doradcę. Piąta skarpetka wykonana z owczej surowej wełny uratowała małego rudego kotka przed dręczącym go chłopcem. Szósta czerwona skarpetka należąca do mamy małej B uciekła do ogrodu, gdzie zmieniła się w różę, bowiem zaplątała się w kolce, a szarpiąc się przybrała kształt kwiatu. W efekcie została przez ogrodniczkę zabrana na konkurs i wygrała. Siódma skarpetka udała się nad morze, które bardzo chciała zobaczyć, jednak przeraził ją ogrom wody. Na dodatek została porwana przez rybitwę, która upuściła ją na samym środku morza. Uratował ją stateczek, którym bawiła się mała B. Skarpetka w końcu szczęśliwie wróciła, a z drugą do pary trafiła do nowego domu. Ósma skarpetka, uciekając przed denerwującymi zaczepkami kalesonów, trafiła do lasu, skąd porwała ją wrona. Skarpetka znalazła się w gnieździe, gdzie zaprzyjaźniła się z ptakami. Kiedy zaś pojawiły się małe pisklęta, jej pomoc była nieoceniona. Dziewiąta skarpetka, detektyw, wytropiła w kawiarni złodzieja, którym okazał się kot. W trakcie dochodzenia wysmarowała bitą śmietaną podłogę kawiarni. Dziesiąta skarpetka została oblana przez małą B sokiem porzeczkowym. Uciekając przed praniem, trafiła do szpitala, w którym leżał mały, znudzony chłopiec. Ostatecznie dostała pracę jako doktor skarpetka i miała za zadanie rozweselać dzieci, co świetnie jej wychodziło. Zbiór tych historii kończą rozważania mamy i małej B, które zastanawiają się, dokąd to uciekły skarpetki. Obydwie życzą im jak najlepiej. Jeśli chcesz wysłuchać szczegółowego streszczenia lektury, zapraszam na nasz kanał. Nie zapomnij dać nam lajka i zasubskrybuj nas. Dzięki!